A dziś to ona, jeśli twoim samochodem
Dobra jest.
Przynosi ciepłe mleczko. Zakochana, zakochana, cały trio i świat od miłości pijana. Tobie jestem zakochana. Co ty zrobił, że spać nie mogę.
Jakbyś nie zechciał, zechciał.
Jakbyś tak nie zechciał, dam ci słowo, że będę najlepsza.
A ile oglądalność?
Jakbyś tak nie zechciał mieć, dałabym ci wszystko, czego chcesz.
Nie jestem taka, nie jestem taka.
Bawić się chcesz, nie ciągnąć to też. Zapomnij, ja nie jestem taka. Zmień się szybko, bo wiesz, życie tak krótkie jest. Ja chcę mężczyznę, nie chłopaka.
Przed wami trio, jakiego jeszcze w Polsce nie było. Zespół Top Girls, Top Girls, Top Girls.
Bliżej może. Lepiej widać tam to, nie?
Jakbyś tak nie zechciał. Jakbyś tak nie zechciał. Dobry wieczór wszystkim, witamy serdecznie, moi drodzy. No dobrze, to teraz działamy tak, uwaga. Lewa ręka w górę, prawa ręka w górę i uwaga, wszyscy klaszczą. Ho, ho, ho. Zakasnęły się drzwi, w środku ja ochy, twoich uszu czy dość, przestań ze mnie znów drwić. Takie gierki to shit, czy uczucia to mit, za zabawkę mnie masz, dzisiaj ja jest roza. Nie szukam szczęścia, ale daleko ci, do dżentelmena, otwierającego mi drzwi. Ciało jak nie przynosi w nocy urywa się, monogamia obca to jest. Razem z nami. U, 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 jakbyś tak nie zechciał, dam ci słowo, że będę najlepsza. Jakbyś tak nie Chciał mieć, dałabym ci wszystko, czego chcesz. U, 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 jakbyś tak nie zechciał, dam ci słowo, że będę najlepsza. Jakbyś tak nie zechciał mieć, dałabym ci wszystko, czego chcesz.
No dobra, moi drodzy, to na powitanie zróbcie jakiś hałas! Pięknie! Sprawa jasna już jest, rozwiązałam twój test. Za idiotkę mnie masz, chłopczyku, no w co ty grasz?
Każdą uwodzić chcesz, karma wraca, czy wiesz? Więcej nie dotkniesz mnie, wolisz inną, to wiesz. Że zachciałam tobie w swoich ramionach się. Nie dowierzałam, że mógłbyś odrzucić mnie. Teraz zaskoczę cię, ten ogień wciąż ty się. Podejdź bliżej, a usłyszysz, że
Razem z nami!
U, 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 jakbyś tak nie zechciał, dam ci słowo, że będę najlepsza. Jakbyś tak nie zechciał mieć, dałabym ci wszystko, czego chcesz. U, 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 jakbyś tak nie zechciał, dam ci słowo, że będę najlepsza. Jakbyś tak nie zechciał mieć, dałabym ci wszystko, czego chcesz. Chcesz, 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 wszystko, czego
Moi drodzy, przed nami refren. Ja teraz obserwuję, kto zaśpiewa najgłośniej, jak tylko może razem ze mną. Dostanie ode mnie płytkę, dobra? Uwaga! U, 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 u.
Jakbyś tak nie zechciał,
Dam ci słowo, że będę najlepsza. Jakbyś tak nie zechciał mieć, dałabym ci wszystko, czego chcesz. I głośno!
U, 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 jakbyś tak nie zechciał, dam ci słowo, że będę najlepsza. Jakbyś tak nie zechciał mieć, dałabym ci wszystko, czego chcesz. U, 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 jakbyś tak nie zechciał, dam ci słowo, że będę najlepsza. Jakbyś tak nie zechciał mieć, dałabym ci wszystko, czego chcesz.
No siemanko, jak tam się macie? Super? A z tyłu też super? A, dobrze, żyją. Słuchajcie, obiecałam płytę, ale nie przyjrzałam się kompletnie, kto śpiewał, a kto nie. Dobra, to było śpiewane, a tu? Tu cisza, no dobra. Czyli tam muszę rzucać? <laughs> Dobra, słuchajcie, skoro nie możecie się dogadać, to ja to sprawdzę. A wy dokończycie. Tylko powiedzcie mi, jak to było? U, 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 Dam ci słowo, że będę najlepsza. Dałabym ci wszystko, I jeszcze raz.
Czego chcesz.
U, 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 u. Dam ci słowo, że będę najlepsza. Dałabym ci wszystko,
Czego chcesz.
No dobra. Słuchajcie, to najważniejsze pytanie. Gdzie leci płyta? Proszę bardzo! A dziś to ona jeździ twoim samochodem.
Zakochana,
Tobie jestem zakochana, cały trio i świat od miłości pijana. Tobie jestem zakochana, co ty zrobiłeś, że spać nie mogę.
Jakbyś nie zechciał, zechciał.
Jakbyś tak nie zechciał, dam ci słowo, że będę najlepsza. Jakbyś tak nie zechciał mieć, dałabym ci wszystko, czego chcesz.
Nie jestem taka, nie jestem taka.
Bawić się chcesz, nie wciągnąć to też. Zapomnij, ja nie jestem taka. Zmień się szybko, bo wiesz, życie tak krótkie jest. Ja chcę mężczyznę, nie chłopaka.
Przed wami trio, jakiego jeszcze w Polsce nie było. Zespół Top Girls, Top Girls, Top Girls.
Bliżej może. Lepiej widać tam, nie?
Jakbyś tak nie zechciał. Jakbyś tak nie zechciał.
Dobry wieczór wszystkim, witamy serdecznie, moi drodzy. No dobrze, to teraz działamy tak, uwaga. Lewa ręka w górę, prawa ręka w górę i uwaga, wszyscy klaszczą.
Zatrzasnę już drzwi, w środku ja, och ty, twoich uszu ty dość, przestań ze mnie znów drwić. Takie gierki to shit, czy uczucia to mit? Za zabawkę mnie masz, dzisiaj ja jutro zaś. Nie szukam szczęścia, ale daleko ci, do dżentelmena otwierającego mi drzwi.